Mówią, że żyć bez matematyki się nie da. A czy jest to tak naprawdę? Dzisiaj to sprawdzimy. Zapraszam.
Matematyka kieruje światem. Każdy z nas jest stworzony na podstawie matematyki. I dzisiaj na przykładzie Marysi udowodnimy to, czy to jest prawda, czy wręcz odwrotnie.
O, 7:00. Nawet nie zaspałam. Jak fajnie. Mam autobus o 7:30, więc mam całą godzinę na przygotowanie. Zdążę umyć włosy. Co? 7:15? Ach, ja już jestem spóźniona. Ach, matematyka.
Wreszcie idę na ten przystanek autobusowy, ale bardzo się spóźniam. Dobrze, że dzisiaj na mnie moje smartwatche, które pokażą mi moją prędkość. Jestem ciekawa, a z jaką prędkością mam iść, żeby na pewno nie spóźnić się? Ale przecież ten problem można łatwo rozwiązać za pomocą matematycznych obliczeń. Dzisiaj Marysia wyszła z domu o 7:25. Autobus przyjeżdża na przystanek o 7:30, więc Marysia ma tylko 5 minut, żeby dojść na przystanek. Drogę, którą ona musi pokonać, wynosi 500 metrów, a prędkość normalnego człowieka, więc Marysi, wynosi 5 km na godzinę. Ze wzoru wynika, że przy normalnych okolicznościach Marysia dojdzie na przystanek całych 10 minut, ale dzisiaj jest bardzo spóźniona prawie o połowę, więc musi iść 2 razy szybciej, a to jest 10 km na godzinę. Oj Marysia, pośpiesz się. Dobrze, dobrze, już biegnę, dzięki. Aj, ta matematyka.
Przed chwilą zadzwonił do mnie mój szef. Powiedział, że dostałam całe 289 zł wypłaty. Ciekawie byłoby sprawdzić, ile dostałam wypłaty czystej, a ile dostałam premii.
Marysia pracowała całe 4 dni w tygodniu i ma stawkę godzinową 25 zł. A ponadto dostaje jeszcze premię 1% od dziennego zarobku za 10 rozdanych ulotek. Żeby obliczyć, czy prawidłowo policzył jej wypłaty jej szef, czy źle, musimy wiedzieć, ile godzin każdego dnia ona przepracowała. Możecie zobaczyć w tabelce, że w poniedziałek ona zapracowała 3 godziny, wtorek 4,5, środa 2,5, a czwartek tylko 1. Plusem do tego musimy wiedzieć, ile ona dostała tej premii, a więc musimy wiedzieć, ile ona rozdała ulotek za te 4 przepracowanych dni. W poniedziałek ona rozdała 100 ulotek, we wtorek 70, w środę 80, a w czwartek 20. I teraz zamieniamy to wszystko na procenty. I za naszą ulubioną proporcją liczymy, ile ona dostała tej premii w każdy dzień pracy. Na przykład w czwartku ona dostała całych 5 zł plusem, a przepracowała tylko jedną godzinę, więc dostała 30 zł. W wyniku naszych wspólnych obliczeń Marysia dostała tyle, ile powinna była dostać. 45% premii, czyli 159 zł całego czystego zarobku. A teraz proszę bardzo obliczyć, ile w złotych ona dostała premii.
Dawaj, papa. Tylko co zadzwonił do mnie mój ojciec, powiedział, żeby obliczyłam mu, ile metrów kwadratowych potrzebuje folii, żeby obkleić ściany w moim pokoju. Ciekawie, czy ja potrafię to zrobić? A no spróbujmy to obliczyć. Szerokość wynosi 3 metry kwadratowe, a długość 4 metry kwadratowe. Wysokość 2,5, a folia kosztuje zaledwie 2 zł za metr kwadratowy. Żeby wynik był poprawny, najpierw potrzebujemy obliczyć pole ścian, no a potem już dowiemy, ile potrzebujemy złotówek na folię. I teraz tak, łatwo to wynika ze wzoru, pierwszą szerokość i na długość. I teraz tak, wszystko to podsumując, wyszło u mnie 30 metrów kwadratowych za długość i szerokość, więc pomnożywszy to na 2, wyszło mi 70 zł. No i nie tak dużo kosztuje różowa folia.
Oj, no tak, no tak, nic nie mów, matematyka jest naprawdę ciężka, ja w ogóle ją nie ogarniam. Matematyka? Ups, Watson, my mamy problem. Zapomniałam o kartkówkę z matematyki jutro. Ponownie matematyka.
W wyniku naszych wspólnych obliczeń udowodniliśmy, że podstawowa wiedza o matematyce jest potrzebna wszędzie. A wszystko, co wy macie dookoła, komputery, laptopy, telewizory, to jest wszystko stworzone na podstawie matematyki, na przykład jako system zero-jedynkowy. System dwójkowy, czyli zero-jedynkowy, jest używany w informatyce, bo komputery korzystają z elementów, które rozumieją tylko w dwie wartości, jak 0 i 1. Ale w matematyce on służy do wykonania dodawania, mnożenia, dzielenia, które są ważne dla komputerów i dla nas wszystkich. Nawet kiedy wysyłasz wiadomość, ona jest kodowana jako 0 i 1, co pozwala na jej bezpieczny przekaz. Więc jak najbardziej zachęcam Was wszystkich do uczenia się matematyki i bardzo dziękuję za uwagę.